Temat może wydawać się trochę dziwny i tak jak jakiś czas temu, ileś lat jeszcze wstecz, to był temat bardzo omawiany, kiedy ta technologia rozwijała się bardzo szybko. Teraz jakoś gdzieś odszedł w zapomnienie. Właściwie jeśli chodzi o jakieś publikacje, to tutaj jest bardzo ubogo, szczególnie w języku polskim. Nie jeśli chodzi o filozofię techniki, tylko właśnie cyberfilozofię czy cyberteologię. Jeśli chodzi o cyberteologię, to znalazłem właściwie jedną książkę włoskiego autora Antonio Spadaro. Polecam zresztą. I co jest ciekawe, ukazuje ona temat nie z takiej perspektywy, do jakiej może dzisiaj jesteśmy trochę przyzwyczajeni, czyli pewnych zagrożeń, pewnych niebezpieczeństw związanych z technologią, ale wręcz przeciwnie, raczej w kierunku pewnych możliwości tego, że mamy do czynienia po pierwsze z jakimś narzędziem, ale po drugie też z pewną przestrzenią, pewnym miejscem bytowania człowieka. To już nie jest tylko narzędzie, ale coś więcej. Tutaj ten obrazek początkowy, jaki widzicie. Kto z Was wie, co to jest?
To jest Maryja.
Tak. To jest, jak widzimy, kształt płyty CD po prostu. Ewidentnie się kojarzy. A jest to ołtarz adoracji, który był wystawiony przez jakiś czas na Jasnej Górze w Wieczerniku. I nie wiem, czy teraz powiem prawdę, ale chyba też na Światowych Dniach Młodzieży. W każdym razie widać ewidentnie te wpływy też technologii, o czym też później będę mówił, co jest związane z tym, że istnieje tu też pewna zbieżność w pojęciach, prawda? Mówimy dzisiaj o takich pojęciach jak host, gdzie tutaj mamy hostię, prawda? O tym będę mówił dalej. To na razie tak w ramach tylko pewnego rodzaju wprowadzenia w temat. Ale czym właściwie jest ta cyberfilozofia i cyberteologia? <clears throat> Tak jak już mówiłem na początku, nie chodzi mi tutaj tylko o jakąś filozofię techniki, czy też o badanie jakiejś może techniki leżącej za filozofią, ale bardziej o pewne wzajemne oddziaływanie technologii, jaką rozwijamy, i filozofii też poprzez swego rodzaju samouświadomienie. Czasami do pewnych refleksji, do pewnych wniosków, odkryć dochodzimy poprzez działanie, czyli nie tylko samo myślenie, zastanawianie się, ale wykonywanie jakichś działań, podejmowanie nad nimi jakiejś refleksji, wyciąganie jakichś wniosków, tworzenie może jakichś nowych analogii. Więc cyberfilozofia i cyberteologia byłyby w takim moim ujęciu no, pewnymi dziedzinami. Nie wiem, czy można tu użyć słowa nauka, bo może to jest jeszcze zbyt daleko posunięte, ale chodziłoby tu właśnie o pewną przestrzeń oddziaływania wzajemnego na siebie technologii z większym naciskiem może dzisiaj właśnie na informatykę, z filozofią i teologią. W obie strony. I co ta technika sprawia i ta informatyka w naszym życiu? No, sprawia pewne nieodwracalne zmiany w postrzeganiu świata. To znaczy jest dla nas chlebem powszednim, tak to ujmijmy, YouTube, prawda, w rozmowach, kiedy mówimy o czymś, jest to taki już głęboki dosyć element kultury, a widziałeś taki filmik, a słyszałeś to i tamto, a nie wiem, widziałeś na Instagramie, a widziałeś ten mem, prawda? Są też pewne schematy budowane przez sieć właśnie w postaci tych memów. Wszyscy kojarzą, co to jest pieseł na przykład. <laughs> Kojarzymy memy z Schopenhauerem, prawda? To jest taka jakby jedna część. Niektórzy mówią, że to jest jakby redukowanie znowu nas do jakiejś tam społeczności takiej obrazkowej, do hieroglifów. Ja myślę, że to nie jest to, dlatego że nie do końca trzeba to widzieć jako pewien rodzaj redukcji, ale rozszerzenie, że jakby te wszystkie media, te wszystkie rodzaje i formy informacji są używane w tym samym czasie. To nie jest tak, że się ograniczamy tylko do jednej. One się wzajemnie uzupełniają. Oczywiście jest niebezpieczeństwo do zafiksowania się na jednej, na przykład siedzenia na Instagramie, tam oglądania tylko tych zdjęć i klikania tam jakichś ocen czy czegoś takiego. Ale no nie musimy do tego wszystkiego sprowadzać, bo mamy też takie rzeczy jak na przykład różne grupy tematyczne i strony, jak naszego koła filozofów, gdzie możemy prowadzić różne ciekawe dyskusje. I istnieją oczywiście atuty tego wszystkiego, jak choćby to, że pojawia się łatwość komunikacji. Dzięki temu każdy może być filozofem, każdy może wyrazić swoją opinię. Kiedyś no, nie do końca tak było. Dostęp do tych mediów, do tego, żeby mieć jakiś zasięg, mieli tylko wybrani, a dzisiaj przypuśćmy taki Damian, który wrzuca swoje filmy, no może te zasięgi mieć bardzo szerokie, gdzieś tam na całą Polskę, a może i dalej.
Globalny Damian.
Tak, jest globalny Damian. Jest to coś nowego, coś nowego. I Damian nie musi znać tych ludzi gdzieś tam z, nie wiem, Niemiec, Francji, skądinąd, gdzie te na jego filmy trafią, a może do nich w jakiś sposób <clears throat> dotrzeć ze swoim przekazem. Pewnym minusem tego, czy też niebezpieczeństwem też w kontekście filozofii, jest pewien rodzaj nie wiem, homogenizacji, można by takiego pojęcie ująć, czy takiego redukcjonizmu, uproszczenia, to znaczy skoro każdy może być filozofem, to każdy się poczuwa ekspertem od wszystkiego, jest najmądrzejszy w każdym temacie.
No i w tym wypadku jakby widać to chyba najbardziej też na płaszczyźnie dzisiaj, tak z mojej perspektywy, na przykład nauk przyrodniczych. Jest masa ekspertów o tym, czym jest nauka, którzy przeczytali na przykład jakąś tam książkę Dawkinsa, obejrzeli może jakiś film popularno-naukowy, ale wszystko już wiedzą, prawda? Ale jak zapytać ich o metodologię nauki, o filozofię nauki, o jakieś kryteria demarkacji, inne rzeczy, no to jakby słuchają tego i nie wiedzą, o czym w ogóle mowa. Więc to są pewne minusy, aczkolwiek przez to, że w tej przestrzeni funkcjonują też <clears throat> osoby, które są wykształcone i rzeczywiście tę wiedzę posiadają, jeśli oczywiście mają czas, bo z reguły <laughs> zajmują się ważniejszymi rzeczami niż dyskusjami w internecie, no to jakby ta społeczność wzajemnie się buduje, wzajemnie się edukuje, prawda, przywołuje się pewne źródła, więc no, trudno oczekiwać, żeby wszyscy byli od razu wykształceni w każdej dziedzinie, ale to się dzieje. Jest to więc miejsce też edukacji, nie tylko właśnie technicznej, ale też ogólnej refleksji nad życiem, nad światem. Przechodząc dalej, no możemy zadać pytanie, czym w ogóle jest informacja, bo internet jest tą przestrzenią informacji. Moje stanowisko jest takie i właściwie wielu filozofów dzisiaj, że informacja nie daje się sprowadzić do materii. Czyli ta przestrzeń, internet nie jest tylko narzędzie, to nie jest tylko jakaś rzecz, to jest pewien wymiar rzeczywistości, który stworzyliśmy, ale który nie do końca jesteśmy w stanie w pełni kontrolować. Na przykład te słowa, które wypowiadam, są jakąś informacją. No i teraz, czy zamknięcie mi ust sprawi, że ta informacja nie zaistnieje? No ale wtedy mogę ją zapisać na papierze na przykład, mogę ją wystukać na komputerze i ona będzie wcielona, czy to w drgania cząsteczek powietrza, czy to w atrament, czy to w impulsy elektryczne, więc ta materia jest nośnikiem informacji, ale informacji nie da się sprowadzić bezpośrednio do tej materii, pomimo że zniszczenie materii skutkuje nieodczytywalnością, czy brak tej materii skutkuje niewyrażalnością tej informacji. Więc materia jest potrzebna dla ekspresji informacji, ale nie daje się informacja do tej materii do końca sprowadzić. No i to jest pewien obszar tutaj badań filozofów, teologów, refleksji nad tą kwestią i wydaje mi się, że ta przestrzeń wirtualna jest do tego bardzo dobrą płaszczyzną. Powstaje pytanie, czy ten rozwój nauki, techniki, informatyki pozostawił właśnie miejsce dla Boga, metafizyki, na przykład filozofii, czy to wszystko już przejęły nauki, czy to wszystko już jest tak do końca wyjaśnione, czy na przykład, no nie wiem, matematycy, fizycy, czy no, to są ludzie, którzy mają w ogóle, widzą sens w podejmowaniu takiej refleksji. Okazuje się, że tak. I co jest ciekawe, to <clears throat> nawet zupełnie przypadkiem Poprzez lekturę pewnej książki, która jest mi potrzebna zawodowo, tak to nazwijmy, dotycząca wzorca MVC, o którym powiem co nieco później. To jest książka typowo techniczna, wydawnictwo Helion. I przypadkiem się na to natknąłem pierwsze w podziękowaniach na pierwszych stronach. Autor pierwsze, co podaje, to jest, tutaj może słabo to widać, <clears throat> ale to jest cytat z Psalmu 19 i zaczyna się od chciałbym podziękować Bogu. I co jest ciekawe, jeżeli spojrzymy właśnie na umysły ścisłe, jak to się mówi, czyli przede wszystkim matematyków, informatyków, czyli osoby, które pracują z pewnym rodzajem porządku, pewnej ścisłości logicznej, to zauważymy, że właśnie wiele osób <clears throat> spośród nich to są osoby rzeczywiście uduchowione, które widzą, że ten porządek nie bierze się znikąd. Jest na przykład taki profesor matematyki John Lennox, którego wykłady można znaleźć właśnie na YouTubie czy tam w różnych innych miejscach w internecie, który o tym mówi, że na przykład prawa, pewne zasady, one niczego nie sprawiają, one opisują pewne relacje, opisują pewien ruch, ale tego ruchu nie stwarzają i jakby w żaden sposób nie da się wyprowadzić z tych zasad zaistnienia tego ruchu, tego, że to się dzieje. Jest to tylko pewien opis. Prawa nie mają, czy jakieś zasady nie mają mocy twórczej, więc tak, jest tutaj przestrzeń i to bardzo szeroka do tego rodzaju refleksji. I tutaj taki fragment właśnie z tejże książki Cyberteologia, który z kolei nawiązuje do samego języka informatyki. Oczywiście on jest ściśle dzisiaj powiązany z językiem angielskim. Języki programowania są oparte jednak o język angielski jako pewien punkt wyjścia, te języki wyższego stopnia. Prawda? Jeżeli ktoś chce się nauczyć tam, nie wiem, C++, czy PHP, czy Pascala, czy ja na przykład zaczynałem od języka Basic 1.0, to był pierwszy język Microsoftu, no to było jakby składnia języka angielskiego, taka uproszczona. No i co nam tutaj mówi autor? Mówi, że język jest tą płaszczyzną, na której można sprawdzić, jak technologie transmisji danych zaczynają wpływać na sposób rozumienia wiary. Wciąż używamy słów w rodzaju save, co znaczy zachowywać, ale i zbawić. Używamy też słowa wyjustować, które po włosku oznacza także usprawiedliwić. Zbawiamy dokument tekstowy, nawracamy jeden format na drugi, usprawiedliwiamy tekst. Więc pojawiają się tutaj jakby jakieś nowe znaczenia, nowe przestrzenie rozumienia pojęć, które do tej pory funkcjonowały w zupełnie innych kontekstach. No, zobaczmy chociażby taki prosty przycisk, który widzimy na większości stron internetowych. Home, prawda? To jest dom. Wracamy do domu. Jest to, no, te pojęcia w jaki sposób na nas oddziałują, też mają jakieś, one mają tutaj inne znaczenie, ale przecież niosą za sobą ogromny bagaż historii.
Kolejna sprawa, jak to wszystko ma się na przykład też do samej wiary, czy to w jaki sposób może nam pomóc ta technologia, ta informatyka we teologii, w zrozumieniu wiary. I tutaj mamy słowa papieża Benedykta XVI, który powiedział, że wiara Kościoła pozostała wierna przekonaniu, że między Bogiem a nami, między Jego odwiecznym duchem stwórczym a naszym stworzonym rozumem istnieje prawdziwa analogia, która, jak mówi Sobór Laterański czwarty, niepodobieństwa są nieskończenie większe od podobieństw, nie na tyle jednak, aby przekreślić ową analogię i jej język. I tak jak w Ewangelii widzimy, że Pan Jezus używał tych przypowieści, pewnych analogii, czyli wyrażając pewne elementy z życia codziennego, mówiąc o nich, próbował wyjaśnić jakąś rzeczywistość duchową, która je przekracza, tak i my możemy próbować przy pomocy tych analogii do tego świata wirtualnego też rozumieć pewne kwestie teologiczne. I no, co do tych analogii, no to wydaje mi się, że to jest też jakby pewna oczywista perspektywa dla nas. Tutaj na tym zdjęciu widzimy w tle, tu widzimy układ galaktyk, a tutaj obok układ naszego systemu nerwowego. No i ta analogia po prostu rzuca się w oczy. Rzuca się w oczy. A no, jeśli chodzi o chrześcijaństwo, jest to religia oparta na logosie, czyli na tym przedwiecznym słowie, porządku myśli, więc no, jak najbardziej mamy tutaj dużą przestrzeń do rozważań. Teraz trochę do spraw technicznych jeszcze. Widzę, że będę się musiał streszczać. Tu widzimy język Basic właśnie 1.0, w którym zaczynałem programować, to jest programowanie liniowe. I teraz jak filozofia też, czy myślenie o człowieku zmieniało technikę. No, pierwsze języki były językami liniowymi, czyli no, jak widzimy tutaj nawet numery linii są wypisane. I aby dokonać jakiejś operacji, to pojawiała się jakaś funkcja i przy jakimś warunku byliśmy odsyłani do innej linii, prawda? Z jednej linii do drugiej, z jednej linii do drugiej. Oczywiście to tworzy sieć splątań taką, że nie jest to zbyt wygodnym sposobem myślenia dla nas w taki sposób. Ale później wyłoniło się programowanie obiektowe i to zawdzięczamy właściwie filozofii w dużej mierze, czyli przemyśleniu tego, w jaki sposób funkcjonuje nasz umysł, jak postrzegamy rzeczy, jak myślimy. Programowanie obiektowe polega już na zupełnie innej zasadzie. Oczywiście piszemy linię programu, ale tworzymy też przede wszystkim pewne obiekty, do których możemy się odwołać. Definicją obiektu jest klasa, tak to się nazywa. I ten obiekt co będzie w sobie zawierał? Pewne metody, czyli pewne funkcje, które będzie spełniał, które definiujemy na gotowo, oraz pewne atrybuty, czyli cechy po prostu, jakie będzie posiadał. I na podstawie tego obiektu, tego modelu obiektu, który tworzymy, możemy w programie, tak w uproszczeniu, bo muszę się tu bardzo streszczać, a to nie są takie proste sprawy, Tworzyć sobie teraz obiekty, czyli mówimy tak, zamiast pisać te linie, które opisują wykonaj to, wykonaj to, wykonaj to, powtórz i tak dalej, to mu po zdefiniowaniu tego obiektu mówimy stwórz obiekt samochód. I ten obiekt ustaw mu kolor taki, prędkość taki, moc silnika taką, nazwę taką i dokonujemy pewnych operacji na nim. I możemy w swoim programie posługiwać się tym obiektem. Możemy takich obiektów stworzyć wiele, posiadających różne cechy i odwoływać się do tych funkcji, które mamy opisane w modelu. I to upraszcza nam sprawę, dlatego że jest to bliższe naszemu sposobowi myślenia na co dzień. A z drugiej strony ta struktura pozwala nam też jeszcze raz przemyśleć, w jaki sposób funkcjonujemy, czyli mamy taki feedback pewnego rodzaju. Tutaj mamy model MVC, to tylko o tym pobieżnie powiem, bo czas się kończy. To jest kolejne podejście, które jest no, efektem pewnej refleksji, dlatego że tak jak w programowaniu na początku no, wpisywało się wszystko, trzeba było zawrzeć i wygląd tego programu, i funkcje, i jakieś tam kontrolery i wszystko inne, tak tutaj stwierdziliśmy, podzielmy to sobie na trzy części. Z jednej strony właśnie na pewien model, który zarządza wszystkim, z drugiej strony oddzielnie pewien widok, czyli ten interfejs, jak to się nazywa, to czym człowiek będzie zarządzał, i osobno jeszcze na te elementy, za pomocą których będzie sprawował kontrolę użytkownik. I dzięki temu, jeżeli chcemy wprowadzić zmiany w całym modelu, w sposobie funkcjonowania całości, odwołujemy się do jednej części programu. Jeżeli chcemy tylko mieć wpływ na wygląd, to odwołujemy się do innej części, nie naruszając pozostałych, a jeżeli chcemy zmienić kontrolę czy ten, przez użytkownika, to odwołujemy się do jeszcze innej części i w ten sposób, jak to w umyśle mężczyzny, mamy te oddzielne szufladki na każdy element. I teraz trochę przyspieszając, jeszcze tylko o pojęciu frameworku, który występuje w informatyce jako pewna platforma programistyczna, czyli pewien szkielet. I w filozofii przecież używamy dokładnie tego samego. Mamy różne szkoły, prawda? Jakaś szkoła warszawsko-lwowska. To jest pewien framework, w którym operujemy. Takich szkół mamy wiele. Hegliści, prawda? Oni sobie wzięli pewien framework i teraz na nim pracują. Stworzyli taki bootstrap, czyli zapoczątkowali te podstawowe elementy, dołączyli swoje biblioteki, bo taka nazwa funkcjonuje w językach programowania, i dokonują tam swoich operacji. Już zbliżamy się do końca, ale co wydaje mi się najistotniejszą rzeczą w tym wszystkim, to jest to, że brakuje nam dzisiaj właśnie, być może w filozofii, też w naszym osobistym życiu, changelogów i error fixów. To znaczy, kiedy dokonujemy jakiejś decyzji, kiedy robimy jakieś błędy w życiu, zmieniamy coś w tym życiu, To bardzo dobrym pomysłem by było prowadzić pewnego rodzaju dziennik. Nie chodzi o to, że on musi być spisany, nie musi to być pamiętnik, może być to w różnej postaci prowadzone, ale to, co nas często gubi, to jest to, że zapomnieliśmy, że coś nie działa i robimy to jeszcze raz. I znowu wpadamy w te same błędy, popełniamy tą samą głupotę. W programowaniu zapobiega temu właśnie pewien log, pewna lista tego, co było naprawione, co było zmienione, co jest błędem i jak co należy robić. Dzięki temu jesteśmy w stanie cały czas otrzymywać jakiś progres i postęp. I ostatnia tylko sprawa, taka mała ciekawostka, bo informatyka ma też wpływ na prawo, na sposób pojmowania sprawiedliwości przez nas. I pytanie tutaj brzmi, czy Jezus był piratem? Bo dzisiaj o piractwie bardzo wiele się mówi. A to dlaczego? A to dlatego, że tworzył wiele kopii. <laughs> I to jest taka rzecz tylko do refleksji, nie będę tu udzielał odpowiedzi, ale mówimy o własności intelektualnej, prawda? I postrzegamy ją w bardzo podobny sposób jak własność fizyczno-materialną. Tylko jest pytanie do własności materialnej. Nie jesteśmy w stanie mnożyć w nieskończoność, tak jak robił to Chrystus. Gdyby tak było, no to by było super. Jest to możliwe z wirtualną rzeczywistością, z plikami i tak dalej. No ale teraz właśnie powstaje pytanie, czy to jest kradzież, czy to nie jest kradzież, czy rozmnożenie chlebów było złamaniem praw autorskich piekarzy, których to chleby były rozmnożone, czy one były kopiami dokładnymi chlebów tych konkretnych piekarzy z rybami, czy to nie było działanie na szkodę rybaków, którzy nie zarobili przecież tych pieniędzy, które mogliby zarobić na tych rybach. I no to jest sprawa do refleksji, a druga rzecz, jeśli chodzi o intelekt, no to jest pytanie, czy jeżeli odkryliśmy jakąś prawdę, czyli czy nawet wynaleźliśmy, czy ją wykorzystaliśmy i to jest prawdziwe i to działa, jest prawdą, czy prawda jest czyjąś własnością? A jeżeli to nie jest prawda, czyli kryje się za tym jakiś fałsz, jakaś złuda i tak dalej, no to czy można to sprzedawać? <laughs> Ale to tylko tak w ramach ciekawostki na koniec. Bardzo się musiałem streszczać. To masę z tych rzeczy można by rozwinąć, rozwijać i rozwijać godzinami, ale no, chciałem tylko nakreślić takie główne punkty, w których możemy widzieć tą styczność czy pewne płaszczyznę porozumienia informatyki, czy w ogóle technologii, tej refleksji filozoficznej i teologicznej. Dziękuję.